Witamy na kanale Rabaty, że wow. Dlaczego wow? Ponieważ na tym kanale prezentujemy tylko prawdziwe rabaty bez ściemy, sięgające nawet do 80%. Żeby się na nie załapać, koniecznie śledź opisy pod naszymi filmami, a także polub nas na Facebooku. Dzięki temu zostaniesz powiadomiony, kiedy i jakie promocje będą dostępne. Przedstawię Wam dzisiaj jeden z mocniejszych wiatraków, z którym się spotkałem. Na początek skupię się na opisie wyglądu tego oto wiatraka. W podstawie zauważyć można stopki antypoślizgowe, dzięki którym nie będzie się on przesuwał podczas pracy. Popatrzcie, z tyłu jest panel sterujący. Posiada on 3 tryby. Jest także rączka do przenoszenia. Siatkę, która jest z przodu, można ściągnąć dzięki tym zaczepom. Świetne ma haczyki, dzięki którym zaczepia się kabel. A i oczywiście jest kabel zasilający i przedłużacz 10-metrowy w gratisie. Co tutaj jeszcze? Jest regulacja wysokości. Regulujemy w ten sposób, dzięki której możemy ustawić do swoich potrzeb. Dobra. Regulacje wszystkie ustalone. Można startować z grubej rury. Kanał trzeci. No i rzeczywiście daje czadu. Nawet w takiej odległości nieco większej. Spróbujmy dwójkę. Daje radę. Jedynka. Również wiaterek dosyć przyjemny. Jak na dni upalne letnie, które czekają nas już za niedługo. No, słuchajcie. Warty polecenia z pewnością również do studia, w którym się teraz znajdujemy, na sesje nagraniowe, zdjęciowe czy też filmowe. Polecam serdecznie. I pamiętaj, że na tym kanale prezentujemy produkty z rabatami bez ściemy i żeby ich nie przegapić, koniecznie czytaj opisy pod naszymi filmami i polub nas na Facebooku.